Witajcie. Dzisiaj zajmiemy się naprawą laptopa ASUS. Muszę Wam powiedzieć, świeża konstrukcja, zobaczcie sobie. Dosyć cienki, jakiś ASUS to jest ZenBook, ale zobaczcie, mamy tutaj i piąteczkę dziesiątej generacji już. Laptop wizualnie prezentuje się nawet ładnie, nie widzę tutaj żadnych uszkodzeń i chyba nie była zalana klawiaturka, bo przyciski nawet ładnie działają. Gorzej sprawa wygląda troszeczkę z tyłu. Zobaczcie, tutaj mamy nieoryginalne śrubki, ewentualnie brak śrubek. Dokładny model tego laptopa to jest U X cztery trzy trzy F A C. Więc no mówię, taka świeża konstrukcja. Nie podpinam tego laptopa do zasilacza, ze względu na to, że zobaczcie, tutaj wystaje nam taśma matrycy, czyli no tutaj ktoś już na pewno ktoś, ktoś grzebał i nie podpiął taśmy matrycy. Ogólnie z tego co wiem, laptop ponoć się nie uruchamia. Nie dzieje się tutaj z tym laptopem nic kompletnie, więc bierzemy się do roboty. Rozkręcam w takim razie laptopa i zobaczymy, co tam w środku się kryje. Klapa zdemontowana. I teraz tak, mamy odpiętą taśmę matrycy. Tu z tego co widzę bateria. A, baterii w ogóle nie mamy do czego podpiąć. Mamy wyrwany konektor. Tu odpięte przewody od anteny, tu głośnik. O kurczę, powiem Wam, dzieje tutaj się, to nieźle. Zobaczcie, tutaj laminat uszkodzony, tutaj brakuje jakiegoś MOSFETA pra- prawdopodobnie. Tutaj układ B Q, nasz układ ładowania, charger B Q siedemdziesiąt osiem zero S ma wypaloną dziu-, dziurę. O kurczę. Powiem Wam, no naprawdę dzieje się tej płycie. Tutaj widzę jakiś kondensator jest czarny. No nieźle to wygląda. Wiecie co, ja po prostu zdemontuję tą płytę. Zrobię Wam zbliżenie i pokażę Wam, jak to wszystko wygląda, bo kurczę, no nie wiem. Tutaj wygląda ogólnie, jakby było zalane. Jakieś e, kondensatory tutaj są zjedzone. Co tutaj się działo, nie mam pojęcia. Dobra, demontuję płytę i robimy jakieś zbliżenie.
Zobaczcie sobie, jak to wygląda wszystko z bliska. Widać ładną dziurę, nawet dwie dziury na układzie B Q. Tutaj wyrwane, wyrwany konektor, jakie zjedzone kondensatory i rezystory. Nie wiem, co tutaj się stało. Całe szczęście układ K B C jest zabezpieczony. Co tutaj jeszcze znalazłem? Tutaj mamy jakiś kondensator, jakiś taki brązowy trochę. Raczej tak to nie powinno być. Co tutaj się mogło stać? Ciężko mi powiedzieć. Może ktoś tutaj zalał gdzieś układ B Q, gdzieś w pobliżu. Chciał wyciągnąć szybko baterię. Nie wiem, pociągnął całe to gniazdo. Nie mam pojęcia. Dobra, zrobimy sobie jakieś tam podstawowe, podstawowe pomiary. Zobaczymy, czy nie mam jakichś zwarć na linii pięć, trzech woltów na naszej głównej linii zasilania. Jeżeli będzie wszystko w porządku, no to w takim razie ja będę działał. Ujęć niestety spod mikroskopu Wam nie pokażę. Na tą chwilę jeszcze nie mam kamerki do mikroskopu, ale powolutku na pewno taką kamerkę zakupię. Oczywiście do pomiarów potrzebny jest nam multimetr. Zauważymy jeszcze tutaj ktoś coś grzebał. Tu jakiś, nie wiem, kondensator na pewno tutaj jest przesunięty, tutaj również i, i nadpalone takie zabezpieczenie tutaj procesora. Więc tak to wygląda. Dobra, zrobimy sobie podstawowe pomiary, bo być może w ogóle nie będzie opłacalna naprawa tej płyty. Skoro, nie wiem, powiedzmy procesor będzie walnięty, tak? No to po co ja tutaj mam grzebać, wymieniać układy, a i tak płyta nie wstanie. Nie ma dostępnego schematu do tej płyty, sprawdziłem, więc nie wiem, za co odpowiada każda cewka. dwieście pięćdziesiąt. E, tutaj mnie interesuje ten kondensator, czy on czasami nie jest zwarty. No i dobra, nie jest zawarty. Lecimy dalej. Tutaj jakieś pięć ohmów. No to ja mam jakąś grubą ścieżkę, ona idzie pod C P U. Może jakieś zasilanie C P U? Nie wiem. Na pewno tutaj mamy sekcję odpowiedzialną za zasilanie naszego C P U. Być może też układu P C H. No tutaj będzie dosyć nisko, około trzech dwóch ohmów. Bo to jest no i piątka dziesiątej generacji, więc całkiem mocny procesor. Tu wygląda również w porządku. Natomiast tutaj nie wygląda to dobrze. Bardzo niedobrze to wygląda. Tutaj mamy już zwarcie. Takie opory tutaj nie powinny być. Niestety nie wiem, za co odpowiada ta cewka. Może później się dowiem. Tutaj wygląda to w miarę, w miarę. Yy, dobra. Lecimy dalej.
Tu mamy również zwarcie. Mhm, dobra, ciekawie się robi. Tutaj w ogóle też zwarcie. Tutaj. No tutaj o dziwo nie ma zwarcia. Ale tutaj prawdopodobnie jest ładowanie naszej baterii. No i nie mamy zwarcia. Ale wiecie co? Tu chyba nie ma co kombinować z tą płytą. Tutaj i tutaj oraz tutaj mamy zwarcie. Bardzo niską rezystancję. Które z tych cewek to na pewno jest zasilanie trzy, trzy wolta, ewentualnie pięć voltów. Z tej strony, jak widzicie, nie mamy żadnych cewek. Nie ma sa-, nie, nie ma szans naprawy tej płyty. Podejrzewam, że niestety dostał C P U. Tak to wygląda. E, co jedynie mogę zrobić? E, sprawdzę jeszcze płytę pod mikroskopem. Zdemontuję tutaj uszkodzone, uszkodzony na pewno charger, uszkodzone kondensatory i rezystory. Posprawdzam jeszcze raz, czy zwarcie dalej jest. Jak niestety zwarcie będzie, no to nie ma co dalej działać. Możemy sobie w takim razie później wykonać jeszcze próbę zwarciową. O, może to będzie ciekawy, ciekawy, ciekawy sposób. Pokażę Wam, jak zrobić próbę zwarciową bez użycia kamerki termowizyjnej. Kamerki również nie mam na tę chwilę, więc zrobimy sobie to po prostu starą metodą, jak robiłem kiedyś. Zdemontowałem już wszystkie uszkodzone układy. Powiem Wam, trochę tych było układów. Tam jakieś diody, tranzystory były nawet uszkodzone. Między innymi gdzieś tutaj, z drugiej strony. Tutaj w ogóle jakiegoś układu brakowało. Nie wiem, co tutaj, o co tutaj chodzi. I już Wam mówię, dlaczego już podlutowałem sobie, jak widzicie, kabelki. Tutaj mamy naszą przetwornicę. To jest R T sześćdziesiąt dwa pięćdziesiąt osiem, czyli to jest nasza właśnie przetwornica trzy trzy pięć woltów. Czyli najprawdopodobniej właśnie z tego, co widzę, tutaj mamy cewkę chyba trzy wolty. I tutaj właśnie mamy zwarcie. Więc ja sobie tu już podlutowałem kabelki. Zrobimy po prostu próbę zwarciową, zobaczymy, tutaj będzie się grzało. Ja muszę sobie niestety zdjąć jedną z rękawiczek. Jak Wam mówiłem, nie mam kamerki termowizyjnej, więc zrobimy sobie to po prostu metodą na dotyk. Uwaga, jeden amper. Zobaczymy, do ilu nam skoczy. jeden, sorki, jeden volt.
I zobaczymy, ile amperów tutaj będziemy mieli. Dobra, ustawimy trzy ampery od razu. Uwaga. O ja. Mamy jeden wolt i trzy ampery nam wciąga płyta, więc coś na pewno się tutaj grzeje nam ładnie. Jak nie macie właśnie termowizji, no to możecie sobie zrobić to taką metodą. Później Wam pokażę jeszcze, jak użyć do tego alkoholu. Dobra, najważniejsze. Dobra, po, po ptokach już. Już widzę, że tak, P C H się nam grzeje. Mhm. Tak, jest, jest cieplutki się robi P C H. Nie do takiego stopnia, że będzie nam alkohol parował, więc raczej alkoholem tego nie zobaczymy. Nie, tutaj nic nie czuć. No, czuć niestety. Grzeje nam się hybryda. Dobra, zasilacz wyłączam. No niestety. Mamy uszkodzony procesor jednak. Czyli nie ma co, jak widzicie, właśnie montować z powrotem sprawnych układów, bo to po prostu bez sensu by było. Zamontowałbym sprawny układ ładowania, naprawiłbym powiedzmy gniazdo, brakujące układy uzupełnił. I tak by była dupa, no bo mam uszkodzony procesor. Procesor może sam sobie jest sprawny, mam uszkodzoną P C H w procesorze. No i tyle tak naprawdę. Kurde no. W miarę taki fajny, nowszy sprzęt. Myślałem, że naprawimy go. A tu, jak widzicie, nic z tego nie będzie. Dobra, widzimy się w takim razie na podsumowaniu już naprawy. A raczej naszej diagnozy. Laptop już jest skręcony. Niestety nie będziemy go testować. Jak widzieliście, uszkodzony mamy C P U, a dokładnie naszą hybrydę, czyli połączenie C P U i układu P C H w jednym układzie. Tak to wygląda. Laptop ogólnie no, taki w, w miarę fajnie wizualnie wygląda, no ale niestety nic z tym więcej nie zrobimy. Można by próbować wymienić procesor, ale moim zdaniem jest to nieopłacalne ze względu na to, że tak, mamy uszkodzonych wiele układów na tej płycie głównej. Dużo układów było z wypaloną dziurą, nie tylko układ B Q, ale tam inne układy były. Dużo jest brakujących układów, kondensatorów i tym podobnych, więc no moim zdaniem lepiej nie ryzykować, nie montować nowego procesora.
Nawet używanego procesora na tą chwilę dziesiątej generacji nie mam takiej płyty ze sprawną, więc nie ma sensu. Można bez problemu chyba zamówić używaną płytę. No niestety koszty trochę spore, ale co poradzimy. Jeżeli możecie, subskrybujcie kanał, piszcie w komentarzach, co myślicie na temat właśnie takiej diagnozy. Czy chcecie więcej właśnie takich filmów z diagnozy w razie coś. Gdyby powiedzmy będę miał kilka laptopów, niestety w, tak jak w tym wypadku, których nie będę w stanie naprawić. Jak, na, jak chcecie, no to mogę wrzucić właśnie takie filmy. W opisie pod filmem oczywiście znajdziecie serwis z telefonami. Śmiało możecie wysyłać wasze uszkodzone smartfony. Bez problemu wam to naprawią. Powołajcie się tylko na mnie. Serwis naprawdę jest ok. Więc jeszcze raz subskrybujcie kanał, piszcie w komentarzach, lajkujcie i widzimy się już niebawem pewnie w następnym filmie. Zobaczymy. Mam jeszcze kilka laptopów do naprawy. No i sporo też kart graficznych, więc no zobaczymy. Może następnym razem karta graficzna, następnym laptop. Dobra, trzymajcie się. Na razie, hej.